Facebook. Miejsce, gdzie zarejestrowani użytkownicy tworzą swoje indywidualne profile, zapraszają znajomych, wysyłają wiadomości, udostępniają swoje zdjęcia, korzystają z przeróżnych dostępnych tam aplikacji. Brzmi całkiem banalnie, lecz czy na pewno? jeden miliard zdjęć, dziesięć milionów filmów wgrywanych co miesiąc, a w końcu pięćset milionów użytkowników. Liczby nie kłamią. Facebook stał się internetową potęgą dwudziestego pierwszego wieku. Ogromna popularność portalu nie mogła zostać bez odpowiedzi również w teatrze. Na scenie Wałbrzyskiego Teatru Lalki i Aktora zaprezentowano prowokacyjny spektakl Facebook, ukazujący trudny do sprecyzowania fenomen portalu.
To jest zjawisko już jakby socjologiczno-psychologiczno-społecznościowe. Znaczy Facebook dla mnie, kiedy pisałem ten spektakl, a pisałem go jakiś mniej więcej rok temu, był czymś, czymś niezwykłym. On odmienił w ogóle wirtualną rzeczywistość. No, ludzie tam traktują go jako psychoanalityka, traktują go jako najbliższego przyjaciela, jako kochanka. I tak sobie pomyślałem, że za tą tablicą, na której się wypisuje te wszystkie różne, co dzisiaj robiłem, jak tam lubię, czy coś tam, kto tam za tą tablicą jest? I pomyślałem sobie, że musi być ten Facebook, który siedzi w tym centrum dowodzenia i tym wszystkim kieruje. Oczywiście tam są tysiące ludzi, którzy pracują nad tym, żeby to było jak najbardziej skierowane do gustów jakby i potrzeb wszystkich ludzi na całym świecie. Ale postanowiłem sobie, że spróbuję znaleźć tego Facebooka i ucieleśnić go w osobie Daniela Wieleby.
W rolę tytułowego Facebooka wcielił się Daniel Wieleba. Było to o tyle trudne, że uniwersalność portalu sprawia, iż Facebook pełni zupełnie inną rolę w życiu każdego użytkownika.
Powoduje, że wszyscy, wszyscy, ale to wszyscy dzisiaj, jak nie jest się na tym portalu, prawda, jak nie jest, to jest koniec, kropka, to, to nie istniejesz. To jest jakiś obłęd tak naprawdę, no bo jak można być na, dzięki portalowi społecznościowemu bytować, być, tak? Natomiast nie wiem dokładnie, co w nim jest. Jak zaczynałem pracę rok temu nad spektaklem z Szymonem Turkiewiczem, reżyserem, to pytałem go się, Szymon, jaki ten facet ma, czy on ma być poważny, czy on ma być komiczny, czy on może ma być trochę cyniczny, tak? Dzisiaj Facebook wyszedł bardzo poważnie, poważny, tak? Dlatego, że mm, trzeba czasem ludziom przekazać, że to tak naprawdę cały sztab siedzi za tym Facebookiem, tak? Tak jak za mną, czyli jest cały sztab i, i ktoś tym kieruje, tak? I koniec, kropka, kieruje i a my wchodzimy tam, a jaką jesteś sukienkę, o taką, no chcę, chcę, lubię to, lubię. I nagle ktoś, ktoś wpada w ten świat, zatraca się i później nagle po dwóch, trzech, nie wiem, miesiącach, Boże, gdzie ja jestem, co ja robiłem przez te trzy miesiące? Jest obłęd.
Wszystko jest dla ludzi, lecz z umiarem, dlatego Facebook uderza przede wszystkim w problem internetowego niewolnictwa, gdzie użytkownik daje się wciągnąć w ogrom pseudo-obowiązków przygotowanych przez Boga kontaktów międzyludzkich, który z czasem potrafi zawładnąć jego realnym życiem.
Facebook jest taki, jakiego my chcemy go widzieć. No, dla niektórych jest jakby spowiednikiem, miejscem do lansowania się, dla innych jest miejscem, gdzie gromadzi się przyjaciół, dla innych jest miejscem, gdzie promuje się siebie, działania artystyczne, gdzie próbuje się zmieniać świat, więc dla mnie Facebook, myślę, że dla, w ogóle to jest taki twór dokładnie taki, jakiego my chcemy widzieć, to on taki jest. Czy on jest przekleństwem, czy jest zbawieniem? Nie wiem. I w tym spektaklu też staram się pokazać różne strony Facebooka, że Niektórym ludziom być może pomaga to, że mogą żyć w wirtualnej rzeczywistości. Niektórych być może to pogrąża. Ja uważam, że wszystkiego należy w życiu spróbować, ale tego wszystkiego trzeba próbować z umiarem i ze świadomością, bo tak naprawdę ci ludzie, którzy pracują na to, żeby, żebyśmy siedzieli na Facebooku non-stop, no im chodzi jednak o jedną rzecz. No tam znajomi są ok, ale tak naprawdę to kupić następny traktor do farmy i żeby zarobić pieniądze.
Sztuka kończy się w bardzo dwuznaczny sposób, zmusza to publiczność do chwili refleksji i zastanowienia nad tym, jak zakończyła się historia głównej bohaterki Ewy.
Właśnie dołączyłaś do nowej grupy znajomych. Nowej grupy znajomych. Teraz możesz powiedzieć nam, kim on jest.
Nie mów mi.
Ewo? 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 Nie chcę, nie chcę mówić, co ma myśleć, bo niech sobie myśli, co sobie myśli, natomiast mogę powiedzieć, co ludzie myślą, jakie są, jakie są. Zwykle to odbierają, że to jest negatywnie. Ewa została zamordowana. Natomiast dla mnie osobiście to jest pozytywne, bo to jest, ona została zamordowana w tym wirtualnym świecie, a to morderstwo, ta powiedzmy śmierć w cudzysłowie, no, pozwoliła odżyć w świecie realnym.
Facebook nie jest z pewnością błahą opowieścią o internetowym fenomenie portalu społecznościowego. Ten spektakl daje widzom bardzo głębokie przesłanie.
Znaczy dwa, dwa są przekazy. Jeden przekaz jest taki, żeby wierzyć w świat realny, jakimkolwiek on by nie był, a nie w świat wirtualny, bo ten wirtualny nigdy nam nie da tego gruntu, który mamy na co dzień. Nawet kiedy ta codzienność się nam sypie, no to i tak lepiej się wziąć w garść. Chociaż z drugiej strony też częściowo ten wirtualny świat, w który uciekła Ewa i który ją pochłonął i coś tam z niej, z niej zniszczył i coś z niej zjadł, po, pozwolił dotknąć na tyle mocno tego dna, że się odbiła i jakby uwierzyła w, w realną, w rzeczywistość po prostu. Natomiast drugi przekaz jest taki, że to zabrzmi może trochę banalnie i mentorsko, ale używajmy wszystkiego, bo wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem.
Zdania na temat portalu są podzielone. Zwolennicy widzą w Facebooku możliwość szybkiego komunikowania się ze znajomymi, świetną alternatywę na spędzenie wolnego czasu. Przeciwnicy wskazują na obnażanie swojej prywatności poprzez publikowane informacje i zdjęcia w internecie, a także na rosnące uzależnienie wśród użytkowników, którzy z powodu presji zalogowania się i sprawdzenia portalu zapominają o innych aspektach życia.
Niestety wychodząc, wchodząc w tę postać, musieliśmy pójść zobaczyć, jak ludzie sobie w tej chwili radzą. To jest uzależnienie. W ogóle nie wiem, nie wiem, czy byliście na takim spotkaniu. Ja poszedłem, słuchajcie, i, i najlepsze było to, że usiadłem, siedzimy wszyscy w kółku, a facet do mnie, to pan też jest uzależniony? Ja mówię, ehm, no nie wiem, no to jak pan nie jest, to dlaczego pan jest? Ja mówię, chcę poznać. I to jest niesamowite, wszystkie telefony, telefony, laptopy z daleka, bo on cały czas na tym portalu, on cały czas myśli, co tam się dzieje. To jest w ogóle ci ludzie, jak patrzy się im w oczy, to się te oczy jakby e, uciekają, bo one w głowie mają już, co tam kto wrzucił, jak mój kolega, a może ja bym to wrzucił, nie, no ale uzależnienie jest straszne. To Nie da się z tymi ludźmi porozmawiać i tak naprawdę zastanawiam się, czy alkohol, alkohol, narkotyki, czy na przykład, nie wiem, hazard jest groźny taki jak Facebook.
W internecie na dobre utarło się stwierdzenie, że jeżeli nie jesteś zalogowany na Facebooku, to z pewnością nie istniejesz. A czy i twoim życiem także zawładnął facebookowy Bóg?
Jadąc do Wałbrzycha, ja mówię, słuchajcie, a może zrobimy zdjęcie, jak jedziemy i co chcesz wrzucić na Facebook? No, nie wiem, no i co zrobiłem? <laughs> Tak, zrobiłem, wrzuciłem. No, także, no niestety to jest pewnego rodzaju uzależnienie od tego portalu społecznościowego, ale my staramy się jakby mówić, że jednak należy z dystansem do niego podchodzić.